Jezus wszedł na górę i przywołał do siebie tych, których sam chciał, a oni przyszli do Niego. I ustanowił 12, aby Mu towarzyszyli, by mógł wysłać ich na głoszenie nauki i by mieli władzę wypędzania złych duchów. Ustanowił więc 12, Szymona, któremu nadał imię Piotr, dalej Jakuba, syna Zebedeusza i Jana, brata Jakuba, którym nadał przydomek Boanerges, to znaczy synowie gromu. Dalej Andrzeja, Filipa, Bartłomieja, Mateusza, Tomasza, Jakuba, syna Alfeusza, Tadeusza, Szymona Gorliwego i Judasza Iskariotę, który właśnie go wydał. Pan Jezus wszedł na górę. To są okolice Kafarnaum. Jeżeli ktoś tam był, to pewnie zauważył, że to nie ma żadnej góry. Natomiast to jest taka okolica, pamiętamy, że Jezioro Galilejskie jest mniej więcej 300 metrów czy 200, ponad w każdym razie 200 metrów poniżej poziomu morza. To jest depresja. I właściwie od strony Kafarnaum jest takie cały czas wznoszący się teren aż do poziomu tam właśnie, no, poziomu morza i potem dopiero są wzgórza, tak naprawdę. Natomiast Pan Jezus podszedł wyżej, na jakiś tam występ taki, powiedzmy, nad jeziorem czy coś w tym rodzaju. Natomiast autor mówi o górze. Mówi o górze dlatego, że góra jest odwiecznym symbolem miejsca, gdzie człowiek jest bliżej Boga, bo jest bliżej nieba. Jak wychodzi na górę, jest na szczycie, to jest bliżej nieba niż wtedy, kiedy jest na dole. A niebo jest zawsze symbolem mieszkania Boga, przebywania Boga, więc człowiek jest bliżej Boga. W związku z tym to bycie na górze wiąże się z tą bliskością Boga i tutaj właśnie o to chodzi. Wcześniej Pan Jezus się modlił do Ojca i wtedy przywołał do siebie tych 12 uczniów, których wybrał i potem posłał przed sobą, aby oni go zapowiadali, mieli władzę między innymi wyrzucania złych duchów. I teraz warto sobie uświadomić jednocześnie, że Pan Jezus był tym nauczycielem. Mówili do niego rabbi, uważali go za takiego jakby rabina. Tyle, że rabini też mieli oczywiście grono swoich uczniów, ale zasada powoływania uczniów była zupełnie inna. To uczniowie przychodzili do tych nauczycieli, aby od nich czerpać wiedzę. To tak jakby ktoś wstępował do jakiejś szkoły i sam wybierał tą szkołę i szedł. Oczywiście rabin mógł odrzucić takiego ucznia, ale zasadniczo To uczeń wybierał nauczyciela. W tym wypadku jest zupełnie inaczej. Pan Jezus wybiera z grona tych, którzy chodzą za Nim, wybiera tych swoich uczniów. On wybiera. To jest inna sytuacja. A to jednocześnie pokazuje jakby działanie łaski. Ona idzie od Boga. On wskazuje, On powołuje. Jednych do tego, drugich do tamtego. Taka jest sytuacja właściwie każdego z nas. Każdy ma jakieś powołanie, które pochodzi od Boga. I o ile realizuje to powołanie, realizuje jednocześnie siebie, swoje życie. Tych powołanych 12 znajdujemy także Judasza. On jest na końcu wymieniony. Judasz Iskariota, który właśnie go wydał. Oczywiście tekst jest Ewangelii pisany już po wszystkich wydarzeniach i tutaj autor pisze, no właśnie go wydał. No nie wtedy go wydał, tylko dopiero za jakieś tam 2,5 roku, czy w każdym razie jakieś 2 lata mniej więcej później. Więc wtedy nie było to wiadomo. I można się też zastanowić, czy Pan Jezus wtedy, wybierając uczniów, to wiedział, że Judasz go wyda. Na pewno wiedział to już później, już w Jerozolimie, kiedy miały nastąpić te wydarzenia i pamiętamy tą scenę z wieczerzy. Powiedział mu, idź, rób szybciej to, co masz zrobić. Powiedział do Judasza. Tam jest taka scena, kiedy wyraźnie wskazuje Judasza. I też zapowiedział też wcześniej jeszcze o tym, że ktoś go zdradzi. I się pytali już, nie, a kto, który, nie? Czy ja, czy ja. To też podczas ostatniej wieczerzy, ale wcześniej zapowiedział też to, że zostanie wydany w ręce. I w tym wydaniu była też zapowiedź tej zdrady. Niemniej pisze też w Ewangelii, że Pan Jezus znał, co się dzieje w sercu człowieka. Wiedział, co się dzieje. Ale jednocześnie przecież wybrał Piotra, który też się wyparł Pana Jezusa, też go zdradził. To była taka sytuacja. Nikt z nas nie jest w pełni czysty. Nikt nie ma czystego serca. My to serce musimy pozwolić Bogu oczyścić. I to jest zasadnicza praca nasza tu na ziemi. Oczyszczenie naszego serca, którego może dokonać tylko Bóg, ale jeżeli my Mu na to pozwolimy, jeżeli Mu pozwolimy działać w nas. Także ostatecznie nie wiadomo, na ile Pan Jezus wiedział już wtedy, że Judasz go zdradzi. Dowiedział się na pewno o tym później, ale Pan Jezus daje szansę człowiekowi. Człowiek sam wybiera, jest wolny i nigdy nie wymusza niczego. Ta sytuacja powołania uczniów jest w związku z tym dosyć wymowna właśnie przez to, że ona daje nam <clears throat> Taką świadomość, że to Bóg wybiera i do nas należy to usłyszenie tego wezwania. Bóg zawsze mówi, jeżeli chcesz, to chodź. Sam zaprasza, ale nie zmusza. I sami musimy podejść za Nim na górę. To jest oczywiście symboliczne znowu, podejść do Niego na górę. Tam, gdzie stajemy przed obliczem Boga i przed Bogiem tego wyboru dokonujemy. Warunkiem tego, żeby tak było, jest wyczucie z naszej strony tego misterium Boga. W Starym Testamencie taką fundamentalną otwartością na Boga jest bojaźń Boża. Bojaźń Boża początkiem mądrości, bo mając bojaźń Bożą, jesteśmy w stanie zrozumieć, czego Bóg od nas pragnie, czego chce od nas i pójść za tym. I ta scena z Dawidem i Saulem z pierwszego czytania pokazuje właśnie to, że Dawid ma w sobie tą bojaźń Bożą. Dawid mógł zabić Saula. Nie zrobił tego dlaczego? Bo on był pomazańcem Bożym. Każdego innego by spokojnie zabił. Zabił Goliata, zabił wielu innych ludzi. Zresztą pamiętamy, że potem, kiedy był starszy i chciał zbudować świątynię Bogu, Bóg do niego powiedział przez Natana: nie ty zbudujesz świątynię, ty masz za dużo krwi na rękach. To dopiero twój syn zbuduje mi świątynię. Dawid to umiał przyjąć i zrozumiał. Był żołnierzem i wielu pozabijał. Więc zabicie Saula w tym momencie nie było problemem. Nawet nie musiał sam tego robić, wystarczyło, że ci jego towarzysze by się rzucili na Saula i go zabili. Natomiast nie zrobił tego, bo on jest pomazańcem Bożym. Dawid wiedział, że Saul został przez Boga wybrany. Samuel go namaścił i nie może go zabić. To jedynie Bóg mógł rozstrzygnąć o losie Saula. I to jest ten respekt wobec Boga. Ze względu na Boga nie zabija Saula. A to jest ta podstawa konieczna do otwarcia się właściwego na Boga. W perspektywie Nowego Testamentu byśmy bardziej mówili może o pokorze, w której zawiera się oczywiście ten taki respekt wobec Boga, bojaźń Boża. Ale pokora jest zasadniczo tą otwartością, tą dyspozycją do przyjęcia Boga takim, jakim On się w naszym życiu pojawia i z tym, z czym do nas przychodzi. W niej zawiera się jako pewien wymiar ta bojaźń, ale jest przede wszystkim otwarta na prawdę i na udział w tej Bożej prawdzie. Chodzi o przyjęcie i zaakceptowanie i życie tym, co Bóg nam daje. Nie tylko, powiedziałbym, taki respekt wobec tego w bojaźni, ale chodzi o pójście drogą życia, w świadomości, że ten dar od Boga Jest czymś, co nas prowadzi do pełni życia. Panie Bóg nam daje szczególną łaskę udziału w Jego życiu poprzez Eucharystię, poprzez komunię. Tutaj daje nam siebie jako pokarm na życie, pokarm w tej naszej drodze pielgrzymce ziemskiej do Jego Królestwa. Daje nam siebie, a dając nam siebie, daje nam swoją miłość. Tak Bóg umiłował świat, że Syna swego dał. I my, karmiąc się Eucharystią, karmimy się tą miłością Bożą, po to, abyśmy sami stawali się także tymi, którzy odpowiadają miłością.